Brawo! Myślę, że ten program teatralny zjedna sobie telewidzów. Nie o tym chciałem jednak mówić. Korzystając z okrągłej rocznicy śmierci pewnego niemieckiego kompozytora, Johanna Brahmsa, chciałem przybliżyć Państwu, na czym polega specyfika telewizyjna. Zapraszam.
Wszedł.
Dzień dobry, panie dyrektorze. Redaktor Kosiorek, redakcja kulturalna.
Czego?
Panie dyrektorze, w tym roku obchodzimy rok Brahmsa.
Tego boksera, tak?
Nie, kompozytora niemieckiego.
To nie znam.
Panie dyrektorze, panie dyrektorze kochany, pomyśleliśmy sobie, właściwie ja pomyślałem, że zrobimy taką audycję, zaprosimy wiele znamienitych postaci ze świata kultury i sztuki. Zrobimy audycję o Brahmsie. Myślę, że misja kulturalna nasza...
Ty, ale zaraz, ty, ten Brahms to jest wasz kolega jakiś, tak?
Nie, nie żyje.
Znaczy, to nie lepiej żywego wziąć?
No. Po prostu taką audycję, że przyszliby muzykolodzy, historycy sztuki. Misja kulturalna naszej stacji i my właściwie powinna...
Nie, ale... Nie, no ale ty myślisz, Kosiorek, ty myślisz, jaka misja? Dokąd ta misja? Ja muszę mieć hiciora po prostu, muszę mieć widzów przed telewizorem, no. Jasne?
No tak, panie dyrektorze, ale...
Kosiorek, jest inna misja.
Tak?
Dla ciebie.
Tak?
No.
Ojej.
Słuchaj, idź na stołówkę, kup mi kolę, proszek od bólu głowy.
Tak?
I to jest taka misja, że ją trzeba wykonać już teraz. No. Hop. Hop, Kosiorek. Hop. Hopa.
Źle, źle, źle. Fatalnie. Gorzej być nie może. Okropnie. Bardzo źle. Ten człowiek zupełnie nie ma pojęcia, co to jest specyfika telewizyjna. Mam na myśli tego redaktora oczywiście. Bo przecież można taką sprawę załatwić zupełnie inaczej.
Wszedł.
Cześć, Staszek. Ciebie też tak głowa boli?
Cześć. Ty, ja to się obudziłem obrzygany o jakieś laski w domu.
Mi się normalnie film urwał.
Tak.
To jest bateryjka dla ciebie. Napijemy się?
No chętnie.
Jest bardzo dobrze.
No.
Jest bardzo dobrze, bo widziałem wczoraj w Filharmonii prezesa Jeleniaka. I on ma, rozumiesz, proszę ja ciebie, córkę, która jest młoda, zdolna i bardzo ładna.
Czyli w porządku dziewczyna.
Jest bardzo w porządku, bo gra na wiolonczeli.
W co gra?
Na wiolonczeli to są takie duże skrzypce, które wsadza się między nogi.
No to bardzo w porządku.
Jest bardzo w porządku. Zróbmy jej recital. Ty będziesz konsultantem muzycznym.
Ale re co?
Taki zagraniczny koncert.
A, to w porządku, bardzo w porządku.
Mamy akurat okrągłą rocznicę śmierci takiego niemieckiego Chopina.
Aha.
Dziewczyna nam zagra, ty będziesz konsultantem muzycznym, a ja ci to wszystko wyprodukuję.
No to w porządku. No mówisz, masz.
25%.
No 90.
Dobra.
No.
No. Teraz się możemy napić.
No. Jeden trzyma, a drugi dyma.
Brawo! Świetnie! Bardzo dobrze, brawo! Podoba mi się ten redaktor. On wie, na czym polega specyfika telewizyjna. A misja kulturalna w telewizji? No cóż, działalność misyjna nigdy nie była sprawą łatwą. Dziś i tak jest lepiej niż kiedyś, bo kiedyś misjonarzy zabijali Indianie. Poza tym misja kulturalna nie musi być widoczna. Przecież może to być tajna misja. Nieprawdaż?